Domy jednorodzinne, firmy, instytucje dokonują opłaty na numer konta. Jest to, na razie jest to jeden numer konta. Tutaj, jak tak Państwo byli informowani, że też na, można wejść na stronę internetową, ten numer konta się znajduje i tam do piętnastego sierpnia dokonujemy wpłaty. Z, z, z wysokości zdeklarowanej. Tak jak Państwo, mieszkańcy domów jednorodzinnych, firmy, instytucje złożyły deklarację, taką sumę, tam oczywiście po odpowiednim zaokrągleniu yy, wpłacamy. Jeżeli chodzi o zabudowę wielorodzinną, bloki, tutaj opłaty będą wnoszone do zarządców, dlatego że zmiany prawne spowodowały to, że my nie możemy pobierać opłat od pojedynczych mieszkańców z zabudowy wielorodzinnej. Te wpłaty będą pobierali zarządcy i tutaj na zasadach uregulowań wewnątrzwspólnotowych. Zarządcy poinformują Państwa, jak, w jakim trybie, czy to jako składnik czynszu, czy też na innych zasadach ta opłata będzie wnosiła i zarządca całość kwoty, którą zdeklarował, odprowadzi do Urzędu Miasta. Termin płatności tutaj też będzie każdy zarządca Państwu podawał. My oczywiście na wpłaty od zarządców też oczekujemy i apelujemy o te wpłaty, żeby zostały dokonane w terminie, czyli do piętnastego sierpnia. W tym momencie mamy okres przejściowy. Będzie on trwał do końca września. W tym okresie usługa realizowana przez M Z K opiera się na, na umowie zawartej. Jest to oddzielna umowa, ponieważ mamy podmiot wyłoniony od pierwszego października już na zasadach, jakie określa, prawda, nowa umowa, jakie tutaj określa, określiliśmy w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. To już będzie pełen zakres realizowany od tego dnia, od pierwszego października. Myślę, że spróbujemy tutaj pomagać, tak jak do tej pory Państwu. W razie pytań cały referat jest do dyspozycji, służymy pomocą. Jest to budynek po dawnej prokuraturze, można przyjść, w razie wątpliwości pytać. Proszę, można się kontaktować telefonicznie. E, najważniejsze informacje bieżące staramy się podawać na naszej stronie internetowej, stronie referatu. Niezależnie od tego, e, też w najbliższych dniach, e, jeżeli chodzi o portale internetowe, tutaj działające na terenie Stalowej Woli oraz gazety lokalne, ten komunikat będę się starał powtórzyć. Tutaj jest zgoda pana prezydenta, żeby jeszcze dotrzeć do wszystkich mieszkańców i o tym systemie wpłat państwa poinformować, żeby tutaj nie było jakichś wątpliwości.
I powiedzmy jeszcze kwestia poboczna, kwestia subkont. Ona dotyczy tylko mieszkańców zabudowy jednorodzinnej, firm oraz instytucji. Ale kwestię tą odkładamy nieco na później, dopiero po piętnastego sierpnia. Pierwszą wpłatę prosimy, aby dokonywać na konto ogólne, natomiast wpłaty pozost- natomiast te kolejne wpłaty będziemy przydzielali subkonta. Jeżeli mieszkaniec to subkonto otrzymuje, wtedy już posługuje się swoim indywidualnym rachunkiem bankowym. Czyli czekamy na informację z Urzędu Miasta o nadaniu numeru subkonta i wtedy już na ten konkretny numer, czy to domy jednorodzinne, mieszkańcy domów jednorodzinnych, czy firmy, instytucje będą wpłacały. Zabudowa wielorodzinna, tutaj się nic nie zmieni, ta wpłata będzie cały czas do zarządcy. Pojemniki na mokre odpady są wymagane na etapie realizacji usługi zgodnie z umową nową, która będzie podpisana. Tego wymagamy, tego wymagaliśmy w istotnych warunkach zamówienia i z dniem pierwszego października umowa wejdzie w życie i automatycznie to się będzie wiązało z tym, że zostaną dostawione pojemniki na odpady mokre. To będzie taka największa zmiana. Dodatkowe pojemniki na odpady mokre oznaczone kolorem brązowym, tak jak to stanowi regulamin utrzymania czystości na terenie gminy Stalowa Wola.